Pieniądze to jeden z najczęściej omawianych tematów w Biblii. Poświęcono mu ponad dwa tysiące wersetów. Obejmuje oszczędności, wydatki, inwestowanie, hojność, a nawet niebezpieczeństwa związane z chciwością. Zadziwiające jest to, jak aktualna jest ta mądrość także dzisiaj. W tym filmie omówimy dziesięć sprawdzonych biblijnych zasad dotyczących pieniędzy. Zasady, które pomogą Ci budować bogactwo, unikać typowych pułapek finansowych i prowadzić satysfakcjonujące życie. Zostań, bo na koniec zagłębimy się w konkretną biblijną strategię inwestycyjną, która jest zaskakująco nowoczesna. Lesson jeden. Oszczędzanie. Zacznijmy. Biblia przedstawia nam ponadczasową zasadę oszczędzania zawartą w historii Józefa w Egipcie. Józef zinterpretował sen faraona o siedmiu latach obfitości, po których nastąpiło siedem lat głodu. Jego rada? W dobrych latach oszczędzaj jedną piątą wszystkich produktów, aby przygotować się na trudne czasy. Ta dwadzieścia procent stopa oszczędności jest dziś niezwykle praktyczna. Jest to zgodne z popularnymi strategiami finansowymi, takimi jak zasada pięćdziesiąt trzydzieści dwadzieścia, zgodnie z którą dwadzieścia procent dochodu przeznaczane jest na oszczędności lub spłatę zadłużenia. Oto dlaczego jest potężny. Zdarzają się sytuacje kryzysowe, tak jak Egipt zmagał się z głodem, zakrętami w życiu, utratą pracy, wydatkami na leczenie lub pogorszeniem koniunktury gospodarczej. Solidny fundusz awaryjny uchroni cię przed popadnięciem w długi lub finansową rozpaczą. Okazja puka. Oszczędności pozwalają także wykorzystać możliwości, takie jak założenie firmy, inwestowanie lub kupno domu. Zacznij od małych rzeczy. Jeśli dwadzieścia procent wydaje się przytłaczające, pięć procent lub dziesięć procent jest lepsze niż nic. Celem jest zbudowanie nawyku konsekwentnego oszczędzania, nawet w czasach obfitości. Lesson dwa. Minimalizm i zadowolenie. Biblia wielokrotnie ostrzega przed chciwością i materializmem. Jeden z potężnych wersetów mówi, że życie człowieka nie zależy od obfitości jego posiadłości. Łukasza dwanaście piętnaście. To podważa współczesną koncepcję, jakoby szczęście wynikało z gromadzenia bogactwa, drogich samochodów lub najnowszych gadżetów. Perspektywa biblijna jest ściśle zgodna z zasadami minimalizmu. Prawdziwe bogactwo nie jest materialne. Prawdziwa radość pochodzi z relacji, celu i połączenia z Bogiem, a nie z liczby rzeczy, które posiadamy. Uważaj na konsumpcjonizm.
Społeczeństwo zachęca nas, abyśmy kupowali więcej, byli bardziej, ale może to prowadzić do stresu finansowego i niezadowolenia. Praktykując zadowolenie, uwalniasz się od niekończącej się pogoni za więcej i skupiasz się na tym, co naprawdę ważne. Nie oznacza to, że nie powinieneś cieszyć się życiem i wydawać pieniędzy. Oznacza to, że nie należy wiązać swojej tożsamości z posiadanym majątkiem. Lesson trzy. Unikaj długów. Dług to jedna z największych pułapek finansowych i Biblia nie przebiera w słowach na ten temat. Kredytobiorca jest niewolnikiem pożyczkodawcy. Przysłów dwadzieścia dwa siedem. Ten obraz ma potężną moc. Kiedy jesteś zadłużony, zwłaszcza wysoko oprocentowany dług konsumencki, zasadniczo pracujesz dla kogoś innego, swojego pożyczkodawcy. Ogranicza twoją wolność i elastyczność finansową. Oto jak zastosować tę zasadę. Unikaj wysoko oprocentowanych długów, kart kredytowych, chwilówek i finansowania luksusowych przedmiotów, na które cię nie stać, to jedne z najgorszych decyzji finansowych, jakie możesz podjąć. Korzystaj z długów mądrze. Chociaż Biblia ostrzega przed zadłużeniem, nie zabrania go całkowicie. Niektóre długi, takie jak kredyt hipoteczny lub pożyczka biznesowa, mogą mieć znaczenie strategiczne, jeśli są zarządzane w sposób odpowiedzialny. Kluczem jest używanie długu jako narzędzia, a nie kuli. Spłać dług tak szybko, jak to możliwe i unikaj pożyczania rzeczy, których nie potrzebujesz. Lesson cztery. Ciężka praca przynosi bogactwo. Biblia jasno mówi o wartości pilności i wysiłku. Trochę snu, trochę drzemki, trochę założenia rąk, aby odpocząć, a przyjdzie na was ubóstwo jak złodziej. Przysłów dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery. Ten werset przypomina nam, że lenistwo prowadzi do kłopotów finansowych, a ciężka praca stanowi podstawę sukcesu. Oto kilka spostrzeżeń. Po pierwsze, praca kształtuje charakter. Kiedy zdobywasz bogactwo dzięki wysiłkowi, bardziej je doceniasz i jest mniej prawdopodobne, że je roztrwonisz. Po drugie, jesteśmy stworzeni do pracy. Chociaż odpoczynek jest ważny, sensowna praca daje nam cel i poczucie spełnienia. Po trzecie, ciężka praca się opłaca. Niezależnie od tego, czy chodzi o naukę nowych umiejętności, rozpoczęcie dodatkowej pracy czy postęp w karierze, wysiłek stwarza możliwości wzrostu finansowego. Lesson pięć. Dywersyfikuj swoje inwestycje. Możesz być zaskoczony, gdy dowiesz się, że dywersyfikacja jest zasadą biblijną. W Księdze Kaznodziei jest napisane: podziel swoją część na siedem, a nawet na osiem, bo nie wiesz, jakie nieszczęście może spotkać ziemię. Kaznodziei jedenaście dwa.
Ta rada jest szokująco nowoczesna. Nie wkładaj wszystkich pieniędzy w jedno miejsce. Rozłóż swoje inwestycje na różne aktywa, aby zmniejszyć ryzyko. Inwestuj na przykład w akcje, nieruchomości i obligacje. Trzymaj fundusz awaryjny w gotówce. Unikaj polegania na jednym źródle dochodu. Takie podejście chroni cię przed nieoczekiwanymi pogorszeniami koniunktury, takimi jak krach na rynku lub upadek branży. Biblia wiedziała, jak ważne jest zarządzanie ryzykiem na długo przed wynalezieniem nowoczesnych finansów. Lesson sześć. Nie kochaj pieniędzy. Prawdopodobnie słyszałeś stwierdzenie, że pieniądze są korzeniem wszelkiego zła, ale Biblia tak naprawdę mówi, że miłość do pieniędzy jest korzeniem wszelkiego zła. pierwszy Tymoteusz sześć, dziesięć. Pieniądze same w sobie są neutralne. To narzędzie. Niebezpieczeństwo tkwi w uczynieniu tego swoim ostatecznym celem. Pogoń za bogactwem za wszelką cenę może zniszczyć relacje z rodziną i przyjaciółmi. To niespełniające. Wielu bogatych ludzi zgłasza uczucie pustki, ponieważ same pieniądze nie przynoszą szczęścia ani celu. Może zepsuć. Chciwość często prowadzi do nieetycznych decyzji, które szkodzą innym i osłabiają twój charakter. Zamiast tego traktuj pieniądze jako środek do celu, zapewniający utrzymanie rodziny, wspieranie społeczności i prowadzenie sensownego życia. Lesson siedem. Bądź hojny. Biblia mocno kładzie nacisk na szczodrość. Większym szczęściem jest dawać niż brać. Dzieje apostolskie dwadzieścia trzydzieści pięć. Hojność to nie tylko działalność charytatywna, to sposób myślenia. Przypomina nam, że wszystko, co mamy, jest darem od Boga, a dzielenie się nim odzwierciedla wdzięczność i miłość. Praktyczne sposoby na hojne życie. Dziesięcina. Oddawanie dziesięć procent swoich dochodów Kościołowi lub społeczności to biblijna zasada, która sprzyja dyscyplinie i zaufaniu Bogu. Wspieraj potrzebujących. Niezależnie od tego, czy jest to darowizna na rzecz banku żywności, czy pomoc przyjacielowi borykającemu się z problemami, dawanie może mieć wymierne znaczenie. Praktykuj życzliwość. Hojność nie zawsze ma charakter finansowy. Ofiarowanie swojego czasu, umiejętności lub zachęty jest równie cenne. Lesson osiem. Zostaw spadek. Biblia zachęca nas do myślenia długoterminowego. Dobry człowiek zostawia spadek dzieciom swoich dzieci. Przysłów trzynaście dwadzieścia dwa. Tu nie chodzi tylko o pieniądze. Chodzi o stworzenie dziedzictwa. O to, jak to zastosować. Buduj bogactwo pokoleniowe. Oszczędzaj i inwestuj mądrze, aby twoja rodzina mogła skorzystać z twojej ciężkiej pracy.
Naucz wiedzy finansowej. Wyposaż swoje dzieci w umiejętności zarządzania dziedzictwem i jego powiększania. Twórz trwałe wartości. Przekazuj zasady hojności, uczciwości i wiary obok bogactwa materialnego. Lesson dziewięć. Szukaj mądrości zamiast bogactwa. Kiedy Bóg zapytał Salomona, czego chce, ten nie wybrał bogactwa ani władzy, wybrał mądrość. Daj mi mądrość i wiedzę, abym mógł przewodzić temu ludowi. Drugi Kronik jeden dziesięć. Wybór ten przyniósł Salomonowi ogromne bogactwo, pokazując, że mądrość jest podstawą sukcesu finansowego. Oto jak szukać mądrości. Inwestuj w edukację. Niezależnie od tego, czy chodzi o czytanie książek, uczęszczanie na kursy, czy szukanie mentora, wiedza się opłaca. Ucz się na błędach. Zastanów się nad przeszłymi decyzjami finansowymi, aby dokonać lepszych wyborów w przyszłości. Módlcie się o przewodnictwo. Mądrość duchowa może zapewnić jasność i spokój w sprawach finansowych. Lesson dziesięć. Inwestuj w przyszłość. Przy powieści o talentach Jezus opowiada historię sług, którym powierzono pieniądze. Ci, którzy mądrze je zainwestowali, zostali nagrodzeni, a ten, który je zakopał ze strachu, otrzymał naganę. Każdemu, kto ma, zostanie dane więcej. Mateusza dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć. Lekcja. Bóg oczekuje od nas, że będziemy wykorzystywać nasze zasoby, aby się rozwijać. I twórz wartość o to, jak to zastosować. Zacznij od małych rzeczy. Aby rozpocząć inwestowanie, nie potrzebujesz fortuny. Zacznij od tego, co masz. Myśl długoterminowo. Skoncentruj się na stałym wzroście, a nie na szybkich zyskach. Zaufaj procesowi. Podobnie jak sadzenie nasion, inwestowanie wymaga cierpliwości i dyscypliny. Biblijne zasady finansowe są ponadczasowe i oferują wskazówki wykraczające poza kultury i pokolenia. Pieniądze są potężnym narzędziem, ale nie są ostatecznym celem. Jest to sposób na utrzymanie rodziny, podnoszenie na duchu innych i tworzenie możliwości odzwierciedlających twoje wartości. Mądrze zarządzane pieniądze mogą zapewnić stabilność, wolność i możliwość pozostawienia trwałego dziedzictwa. Co najważniejsze, zasady te przypominają nam, że prawdziwego bogactwa nie mierzy się posiadaniem, ale wpływem, jaki wywieramy na innych i spełnieniem, jakie odnajdujemy w celowym życiu. Weź sobie te lekcje do serca i wykorzystaj swoje zasoby finansowe, aby zbudować lepszą przyszłość nie tylko dla siebie, ale także dla otaczających cię osób. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i życzę błogosławionego dnia.